Witamy, Marek Milczarek, boxing.pl, jest z nami Andrzej Wawrzyk. Andrzej, no dalej widzimy, leczysz kontuzję. Powiedz nam, jak długo w ogóle jeszcze jest przewidywany czas rehabilitacji dla ciebie i kiedy najwcześniej możemy się spodziewać twojego powrotu do ringu?
No tak, rehabilitacja przewidziana jest długo dość, bo gdzieś do maja, może nawet czerwca, ale powrót do ringu jest no szansa przyszły rok, początek, może w lutym, może w styczniu. Teraz przyjadę do Warszawy, będę miał pod koniec września zdjęcie śrub z nogi, noga się zagoi, będę już mógł zostawić patyki całkowicie już z obciążeniem, rehabilitować. No jak noga będzie miała całkowitą ruchomość w zgięciu, no to już będę mógł zacząć na ring wchodzić, jakieś biegi delikatne, ale no żeby tak całkowicie wrócić do formy, bo wiadomo, że ten czas w większości nie robiłem nic, bo wiadomo, że leżałem cały czas, no czyli i kondycyjnie i to wszystko wiadomo całkowicie spadło. No, ale jeżeli pod koniec roku już będę mógł na nogach stać, no zacząć coś robić, no to jest szansa, że może w lutym, w marcu wrócę do ringu.
Właśnie, tu chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz. To jest takie bardzo newralgiczne miejsce i chcielibyśmy zapytać, czy ta kontuzja w przyszłości właśnie nie odbije się na twojej swobodzie poruszania po ringu? Czy
To pytanie jest bardziej mojego lekarza, który sądzi, że wiadomo, no taka ta noga, gdzie było robione bardzo dużo rzeczy w niej. Mówi doktor, no, że już tak w 100% wiadomo, że nie ma szans, żeby noga po takim zabiegu wróciła, ale jeżeli by wróciła w 90%, 95%, to wiadomo, że dalej będzie i dobra, i sprawna, i ruchoma, no i też wytrzymałość, bo wiadomo, że w boksie no, to miejsce, co mam złamane, akurat jest do zadawania ciosów bardzo, bardzo potrzebne. Dlatego no jeżeli już wrócę na ring, do ruchliwości, będę mógł stanąć, zadawać ciosów, no zobaczymy w jakim stopniu ta noga po prostu dalej jest dobra.
niedługo twoi dwaj koledzy stają przed trudnymi walkami w Moskwie. Mam na myśli Krzyśka Włodarczyka i Pawła Kołodzieja. Jak oceniasz te szanse? Jak widzisz w ogóle te pojedynki?
Czy tak, no może zacznę od mistrza świata Krzysia Włodarczyka. To wiadomo, no ma przeciwnika również bardzo dobrego, ale no wydaje mi się, że Dros akurat będzie Krzysiowi leżał na tyle i ta walka Zakończy się no według mnie w drugiej części walki, gdzieś w ósmej rundzie, może w 10., bo wydaje mi się, że będzie czasówka. Znowu Paweł Kodziej, wiadomo, na walce i w zakładach we wszystkim, no wszyscy mówią, że faworytem nie jest, wiadomo, ma dużo cięższe zadanie przed sobą. Boks jest bardzo dobrym zawodnikiem, silno bijącym, ale też Lebiediewa też dawno w ringu nie było, dawno go nie widzieliśmy. Ostatnie walki pokazywały, no, że też już te boje, co miał przedtem, no gdzieś już no, te boje mu delikatnie wyszły. I tutaj no, według mnie Paweł ma również szansę, jeżeli no, wyjdzie skoncentrowany, na co go stać, bo kondycyjnie i fizycznie to naprawdę stać go bardzo, bardzo dużo, to w tej walce ma również dużą no, szansę zrobić bardzo, bardzo miłą niespodziankę.
Jesteśmy podczas pierwszej konferencji przed walką Tomasza Adamka z Arturem Szpilką. Więc ostatnie pytanie, jak widzisz to zestawienie? Kto twoim zdaniem jest faworytem i jakie będą klucze do zwycięstwa?
Znaczy, no faworytem, no tak jak to się mówi, no niby jest był mistrz świata Tomek, no według mnie, dla mnie jest faworytem Szpila, ma bardzo duże szanse. Wiadomo, no, Tomek już bardzo spadł w dół, nie jest to ten sam Tomek, no, co ma wielkie wyczucie, co może przyjmować tak dużo ciosów. Dodatkowo Chnar to jest naprawdę, ma celność, ma silne ciosy. Wiadomo, że w ostatniej walce popełnił błąd, ale ta walka, którą boksował z Jenningsem, akurat dla niego była bardzo, bardzo potrzebna, gdzie wyciągnął wnioski i tutaj według mnie zaprezentuje się całkowicie tak, jak powinien się zaprezentować w walce z Jenningsem, czyli nie wyjdzie, nie napali się z taktyką całkowicie to, co będzie zamierzone, na pewno to zrobi. No i wydaje mi się, że z swoją szybkością i siłą fizycznością no, będzie miał szansę zakończyć pojedynek po prostu szybciej.
Dziękujemy za rozmowę. No cóż, życzymy szybkiego powrotu do zdrowia i jak najszybszego powrotu do ringu. Dzięki jeszcze raz.